Zadanie trzecie. Tym razem mamy do czynienia z działaniami na potęgach. Będziemy musieli tą oto liczbę przedstawić w postaci dwójki do potęgi jakiejś tam. Zatem zacznijmy to działanie. Pierwszą liczbę sobie przepiszę, bo tutaj już mamy tak jakby za nas część zrobioną. Natomiast tutaj musimy przekształcić i mamy zatem dwa do piątej do potęgi jednej trzeciej równa się. E, oczywiście tutaj przepisujemy cztery do trzy razy, natomiast tu mamy pięć razy jedną trzecią, gdyż jeżeli, e, gdyż jeżeli potęgujemy potęgę, wymnażamy wykładniki, no to mamy dwa do pięciu trzecich. Zatem dwa do czterech trzecich razy dwa do pięciu trzecich to jest dwa do dziewięciu trzecich. dwa do dziewięciu trzecich. Co sprytniejsi już wiedzą, jaki będzie wynik, gdyż dziewięć i trzy się skraca i mamy dwa do trzeciej. Zaznaczamy D.